Jesteśmy dzisiaj na sesji zdjęciowej dla The Look of the Year 2020. 20 finalistów próbuje dzisiaj swoich sił przed obiektywem.
Dzisiaj zaprezentowaliśmy się w świetnej kolekcji Plants marki Paprocki i Brzozowski, którą będziecie mogli oglądać na naszych zdjęciach, a obecnie na nas.
Inspiracją do dzisiejszych makijaży jest oczywiście backstage, czyli makijaż, który sprawdza się najlepiej. Jest to makijaż naturalny, makijaż typu nude. Podkreślenie subtelne, wyrównanie kolorytu skóry, podkreślenie tych walorów, które kobiety mają, czyli oczy, usta, cera. Natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, tutaj absolutnie wchodzi w grę tylko i wyłącznie wyrównanie kolorytu twarzy i zmatowienie. I tyle. Każdy wygląda znakomicie.
Finaliści mają różne doświadczenie przed obiektywem, ale na pewno dzisiejsza sesja będzie cennym doświadczeniem.
U dzisiejszych finalistów postawiliśmy na naturalność, na indywidualność, na podkreślenie naturalnych looków.
The Look of the Year to międzynarodowy konkurs modelingowy organizowany od ponad 30 lat w ponad 50 krajach na świecie. Konkurs był przepustką do światowej kariery dla takich nazwisk jak Cindy Crawford oraz dla polskiej modelki i aktorki Kasi Smutniak. Również laureaci z ostatnich lat osiągają wielkie sukcesy na arenie międzynarodowej, m.in. Robert Kapica jako pierwszy Polak wygrał światową edycję konkursu The Look of the Year, a ostatnio Laura Palka w 2018 roku również zdobyła główną nagrodę w konkursie międzynarodowym. Zwycięzcy tegorocznej edycji, czyli jedna dziewczyna i jeden chłopak, będą reprezentowali nasz kraj na międzynarodowym konkursie The Look of the Year we Włoszech.